Witam. Bo tak sobie pomyślałem o tym, jak to premier Tusk ma problemy komunikacyjne z narodem, bo sam jest sobie rzecznikiem, e, sternikiem i Bóg wie, kim tam jest. I, i do tej pory nie mamy rzecznika prasowego, bo nasz Tusk Wszechmogący po-, postanowił przyjąć cały informacyjny proceder z narodem, mieć to po prostu we własnych rękach. Jakim trzeba być arogantem, żeby być przekonanym o tym, że się jest najlepszym, najważniejszym. No i jak, jakim trzeba być arogantem, żeby mieć ludzi gdzieś w ciężkim poważaniu i nie informować lu-, ludzi, którzy go wybrali na premiera tego kraju, na premiera tego kraju i mieć to wywalone, czy się informuje tych ludzi, co robi rząd, czego nie robi rząd. Naprawdę, to jest, to jest to coś nie, to się w pale nie mieści po prostu. Kim ten człowiek jest? Jakim on jest bezczelnym typem, że on tak myśli, że można tak ludzi traktować, obywateli i wyborców. Jestem pod wrażeniem, naprawdę. Ze słonecznego Newcastle pozdrawiam.